Dzień dobry, dzień dobry, witam we wtorek. Z góry przepraszam za te wszystkie dźwięki, które gdzieś tam będziecie pewno słyszeli. Natomiast no, życie rodzinne musi się toczyć dalej, żona się robi na bóstwo. Chociaż jej to niepotrzebne, aczkolwiek musi się jeszcze trochę do, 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 doszczotkować i do, do, do sztafirować, także gdzieś tam pewno będzie. Natomiast ja muszę spierdzielać do roboty, dlatego szybciutko nagram, najwyżej się sprzęży i będzie przynajmniej pokazane prawdziwe życie. Dobra. Dzisiaj na słodko, słuchajcie, temperatury są takie, jakie są, nie mam ochoty w ogóle na jakieś mięsiwo, na, na, na cokolwiek tłustego, ciężkiego, także dzisiaj będzie lekko, dosyć fajnie, myślę, że, że, że każdy to lubi albo każdy sobie jest w stanie zmodyfikować to pod siebie. Dobra, koniec gadania, pokazuję i objaśniam. Jak zawsze prochy moje. Tutaj padło też pytanie, czy na tych prochach można przytyć, tak dalej, do czego, co łączyć. Tu jest generalnie przygotowana mieszanka węglowodanów. Są różne szkoły, jaki pierwszy powinien być posiłek. Niektórzy mówią, że powinien być właśnie tłuszczowy, niektórzy, że węglowodanowy. Ja osobiście czuję się dobrze po węglowodanowym, daje mi trochę energii. Tak więc ja stosuję sobie zawsze na śniadanko posiłek węglowodanowy, ale to zależy od Was, co chcecie dać. Dla mnie, czy dla diety Michasia nie ma znaczenia, jaki posiłek będzie pierwszym posiłkiem dnia. Chodzi o to, żeby po prostu ilość posiłków i czas między nimi się zgadzał. Dobra, to tak. Czyli tutaj typowo węglowodanowa mieszanka, yy, shakerek i dzisiaj bonus, tak jak wspomniałem, będzie na słodko. Tu już jest zmiksowane, zblendowane tak naprawdę owoce. Jeden banan, jabłko, pomarańczko i truskaweczka, bo sezon się zaczyna. A oprócz tego, żeby było fajnie i miło, to aronia. Pamiętajcie, aronię stosujcie wszędzie. Wszystkie osoby, które mają problemy z ciśnieniem, polecam aronię, dlatego że aronia bardzo skutecznie obniża to ciśnienie krwi. W tym momencie osoby, które naprawdę mają problemy, poprzez stosowanie preparatów z aronią w różnych postaciach, tam soczki, dżemy, jakieś takie przeciery i tak dalej i owoce same, bardzo ładnie zjeżdżają sobie z ciśnieniem, łącznie ze mną. Bez tabletek, bez niczego, ciśnienie jak młody Bóg normalnie, aż, aż pani doktor nie wierzyła. Dobra. Na drugie śniadanko, tu już przez noc sobie zalałem płateczki, tu są płatki owsiane górskie, chodzi o to, żeby ich nie podgrzewać, bo wtedy traci cały sens. Dosyć duża mieszanka dwóch czy trzech rodzajów różnych otrębów. Do tego dołożę owocki, sobie już przygotowałem dzień wcześniej wieczorem, żeby już rano nie tracić czasu. Także to zaraz szybko wyląduje plum, i będzie pełnowartościowe, dlatego że same owoce, same owoce to troszeczkę za mało, żeby stworzyć tego posiłek, dlatego że tam jest kupa cukru, mało tych węglowodanów, ja to nazywam tych długich, które się pomału rozkładają. E, owoce na pewno dają szybki strzał, zastrzyk glukozy, czyli wystrzał ten, ten insuliny. E, a chodzi o to, żeby jeszcze go przetrzymać trochę dłużej i wtedy dlatego są te płatki owsiane górskie, otręby e, i, i, i dlatego, dlatego tak to jest skomponowany ten drugi posiłek. No tutaj sobie przeleję w małą buteleczkę też jeszcze taką ćwiaruchnę tego, tego soku.
I żeby było wszystko śmiesznie, tutaj mam taką mieszaninę, którą już pokazywałem. To jest ser twarogowy chudy plus jogurt. I teraz w zasadzie ja to tak robię, dlatego można to sobie w ogóle nie łączyć, widelcem pognieść, pokruszyć, nie ma znaczenia. Natomiast ja sobie to miksuję, dlatego że to daje fajną konsystencję. Jak to jest takie fajne, zimne, to tak daje takie poczucie jakby, trudno powiedzieć, no, lodów, deserów czy coś takiego. Ale do owoców bardzo fajnie to pasuje i bardzo fajnie pasuje też do, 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 do właśnie drugiego, e, kolejnego dania. I tu są, tak jak wspominałem, nie mogę się najeść już wszystkich tych warzywek, takich nowalijek, które są, więc jest e, ogórek zielony, już polski, e, do tego jest szczypior, jest cebula, jest, e, co my to jeszcze mamy, zapomniałem, zapomniałem, papryka, a no papryka, rzodkiewka. E, powinien być jeszcze koperek, ale niestety e, jak wracałem z pracy, to już wyszedł sobie, więc nie będę ganiać za, za, za pęczkiem koperku. E, Będzie raz kiedyś inne, coś, coś innego, więc nie ma problemu. Dobra, no i teraz to zmiksowane dzielę na pół, kładę do tego tu solę, a tutaj w zasadzie ilość cukru już jest wystarczająca, więc nic nie daje. Dobra, słuchajcie, dzisiaj bardzo przydługi wstęp, bardzo przydługi wywód na temat śniadania, ale myślę, że będzie smakowicie, no bo przecież mamy wtorek, słodki wtorek. Mm. Dla tych wszystkich, którzy się, że tak powiem, dopytywali, tak będzie filmik z live'a, który odbył się w sobotę. Dzisiaj o dziewiętnastej startuje Dobranocka. Dobranocka, dlatego że długi, nie montowałem go celowo, zostawiłem jeden do jednego, jest pół godziny blubrów trzech grubasów, także serdecznie zapraszam na kanał Grubas dwa tysiące siedemnaście. Uśmiejecie się na pewno, długie, ciągnie się to, ale, ale da się pochichrać, także mały kabarecik, zapraszam od trzech grubasów.